Witam. trzydziestego pierwszego lipca w roku wyborczym dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeżeli Kamala Harris ma wygrać z Trumpem, to musi przełamać fatum, które ciąży nad Partią Demokratyczną. Otóż w powojennej historii Stanów dwa razy miała miejsce sytuacja, kiedy urzędujący prezydent nie ubiegał się o reelekcję i za każdym razem, w obu przypadkach był to demokratyczny prezydent i, i w obu przypadkach demokraci przegrali e, wybory i prezydentem został e, ktoś z Partii Republikańskiej. Za pierwszym razem e, był to Harry Truman, który zastąpił Roosevelta po jego zgonie i nie ubiegał się o reelekcję. Za drugim razem był to Lyndon Johnson, który też się nie ubiegał. Jeśli idzie o Trumana, to no, miał on dosyć niską popularność, prawdę powiedziawszy. Jego szanse tak czy owak były wątłe, a, i, i zdecydował się nie, nie, nie startować. Kandydatem na prezydenta został Adlai Stevenson, który był no, znakomitym człowiekiem, ale to nie był materiał na prezydenta, to był intelektualista i, i, i w Ameryce intelektualiści, no nawet jeśli są poważani, to, to jednak nie, nie mają takiego szerokiego uznania. I, a poza tym jego przeciwnikiem był Eisenhower, Dwight Eisenhower, czyli dowódca amerykańskiej armii w okresie drugiej wojny światowej, który był bohaterem wojennym, miał niezwykłą popularność i był również no, znakomitym kandydatem pod wieloma względami. Prezydentura Eisenhowera to jeden z naj, najbardziej takich świetlanych okresów, pomijając sprawy rasowe, w historii Stanów Zjednoczonych. Natomiast jeśli idzie o drugą sytuację, to Lyndon Johnson zrezygnował, ale zrezygnował w sytuacji, kiedy był dotknięty no, katastrofą wojny wietnamskiej, która po prostu się całkowicie sypała, była bezsensownym przedsięwzięciem od samego początku i sposób jej przeprowadzenia był Również no, mało sensowny. I, i Lyndon Johnson, pomimo swoich niezaprzeczalnych osiągnięć na, na polu społecznym, był to człowiek, który przepchnął reformy praw wyborczych w południowych Stanach, które wreszcie umożliwiły czarnym Amerykanom głosowanie. No nie był, nie był jednak specjalnie mocnym kandydatem właśnie z uwagi przede wszystkim na, na wojnę wietnamską. Natomiast jego, w miejsce jego wystąpił Humphrey, Hum, Humphrey i przegrał z Nixonem, który był no, taki wtedy jeszcze dosyć młody, energiczny, no i obiecywał rozwiązanie, zakończenie wojny w Wietnamie. Miał, miał schowany w kieszeni magiczny plan ukończenia tej wojny. No, jak było, to, to wiadomo. Tak więc w obu tych przypadkach urzędujący demokratyczny prezydent nie ubiega się o reelekcję i w obu przypadkach Partia Demokratyczna przegrywa. I teraz tu nie chodzi o rozważanie fatum w sensie jakichś takich magicznych czynników, tylko o pewną prawidłowość, bo jeżeli coś się zdarza dwa razy na, na dwa, no to jest to prawidłowość niewątpliwie. Urzęduje, fakt, że urzędujący prezydent rezygnuje z ubiegania się o reelekcję, no to sam w sobie jest takim sygnałem dla publiczności, no, że coś z tą prezydenturą jednak nie jest w porządku. Jest to taki, no, jest to takie ewidentne pokazanie, że, że gdzieś przynajmniej potencjalnie kryje się jakaś słabość. No i, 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 i rzeczywiście, zwłaszcza w przypadku Johnsona, no, no było to dosyć oczywiste. W przypadku obecnym Kamali Harris, no też jest ten fakt, że urzędujący prezydent rezygnuje z reelekcji, z ubiegania się o reelekcję i, i to jest tym samym takie pewne przyznanie się do tego, że no, nie wszystko idzie jak, tak jak trzeba. A w przypadku Bidena jest to oczywiste. Oczywistym powodem jest, są względy zdrowotne i, i, i wiekowe.
Czy Kamala Harris zdoła przełamać to, to fatum? No, myślę, że są na to spore szanse. Jej, jej kandydatura uruchomiła niebywałe pokłady nadziei i, i energii i w całym kraju. No i a, a zarazem kampania Trumpa w dalszym ciągu jeszcze nie potrafi się odbudować po, po tym szoku, jakiego doznali, że no nie, nie będą walczyć z Bidenem, tylko z kimś zupełnie innym. No więc no nie byli na to przygotowani, nie mają planu, nie, i poza próbami wyśmiewania się z Kamali Harris i z tego, jak się śmieje albo że ma takie dziwne imię, to na nic specjalnego ich, ich nie stać. Tak więc no, zobaczymy. Wygląda na to, że kandydatem na wiceprezydenta będzie Kelly, astronauta, senator. I to on jest człowiekiem o takich dosyć w miarę konserwatywnych przekonaniach, co, co będzie pomocne. No i jego dodatkową zaletą jest, że, że jest to no, teflonowy kandydat. Nie, trudno go krytykować. Jedyni ludzie, którzy mogliby mu coś zarzucać, to są ci, którzy uważają, że nie było lądowania na Księżycu i że wszystko, te loty były sfingowane. No ale to już jest osobna historia. I teraz jak Partia Demokratyczna ma zamiar co się zwrócić do, do, do wyborców, co powinna zrobić, żeby przyciągnąć do siebie więcej niezdecydowanych? No to o tym porozmawiamy następnym razem. Do usłyszenia.